Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Na początku opowiem Wam o fragmencie filmiku Grażynki z kanału Dom pod Bocianem. Grażynka w swoim bodajże poniedziałkowym filmiku opowiadała o zakupie kalafiora w Biedronce. Ten kalafior był na kilogramy i Grażynka za niego zapłaciła 24 zł. A w Dino zobaczyła takie same kalafiory po 8 zł za sztukę. I konsternacja, że dała się nabić przysłowiową butelkę, bo miałaby trzy takie kalafiory, a nie jeden, za tą samą cenę, którą zapłaciła w Biedronce. I nie skomentowałam, powiem Wam, tego filmiku Grażynki, ale dało mi to dużo do myślenia, bo pomyślałam sobie, że słuchając tej historii, pomyślałam sobie właśnie, jak ważne dla takich ludzi jak Grażynka są pieniądze. Samo zarabianie pieniędzy i wydawanie. To, że ma szacunek do pieniądza, to widać było też w jej zachowaniu. Bardzo ten filmik mnie poruszył i dał mi dużo do myślenia, bo pomyślałam sobie, że bardzo rzadko na naszych kanałach, czyli na kanałach, można powiedzieć, seniorek, rzadko mówi się o pieniądzach. Pieniądze to taki temat wstydliwy, każdy udaje, że ma tych pieniędzy dużo. Rzadko kto mówi, że ma mało, a najczęściej są osoby, które ciągle narzekają, że mają zdecydowanie za mało. Ja należę do osób, które nie mają wysokiej emerytury, ale cieszę się, że ją mam i że na tą emeryturę zapracowałam sobie sama. To jest fakt, z którym nie będę polemizować. Mam taką, a nie inną emeryturę i moim zadaniem jest nauczyć się gospodarować tak tymi pieniędzmi, żeby wystarczyło. I właśnie większość osób, które mają mało pieniędzy, mają odpowiedni stosunek do tego pieniądza i naprawdę z uwagą wydają pieniądze. Większość seniorów, większość starszych osób, które ma niskie dochody, wie, że z tych niskich dochodów musi jeszcze zostawić jakąś niewielką rezerwę na nieprzewidziane rzeczy. A takich nieprzewidzianych rzeczy w ciągu miesiąca naprawdę zdarza się czasem bardzo dużo. Więc ten Grażynki filmik mnie bardzo poruszył i pomyślałam sobie właśnie, że jeśli już rozmawiamy o pieniądzach, No to oczywiście również o oszczędzaniu pieniędzy. I tak pomyślałam, że na czym seniorzy najczęściej oszczędzają? No oczywiście na jedzeniu. Ktoś może powiedzieć, że to nieprawda, ale myślę, że wiele osób, które musi zapłacić opłaty stałe, kupić leki, zostawić sobie jeszcze coś, no to najskromniejszy budżet jest na jedzenie. To jest właśnie oszczędzanie na jedzeniu, ale myślę, że ja Wam opowiem, że oszczędzanie to niekoniecznie kupowanie mniejszej ilości jedzenia, ale gotowanie. Gotowanie dla samej siebie, czy nawet dla dwóch czy trzech osób, zależy ile Was jest w domu. Bo myślę, że to też jest dobry sposób na oszczędzanie, bo gotowe produkty w sklepach owszem są, ale one są raz, że mają niewielkie porcje, to są zdecydowanie droższe niż zrobienie tego w domu. Pewnie, że czasem mówimy, nie mamy czasu, nie chce nam się, gdzieś musimy wyjść, ale zawsze jakiś taki zamrożony produkt możemy sobie w lodówce zostawić, bo wiadomo, że nie ugotujemy dokładnie na jeden talerz, tylko zawsze ugotujemy na trochę więcej. Więc taką zupę, czy taki gulasz, czy cokolwiek można sobie zostawić taką rezerwę właśnie na takie dni, kiedy nie ma nas w domu, bo musimy wyjść na badania, musimy wyjść do lekarza i przychodzimy głodni i wtedy właśnie odmrażamy sobie taką porcję zupy i już jesteśmy wtedy zadowolone, bo mamy co zjeść. Ja w pierwszym moim filmiku, który nakręcałam w Niemczech, opowiadałam Wam, że ja przez wiele lat nie gotowałam dla siebie. Naprawdę. Ja gotowałam tylko jak przyjeżdżała moja rodzina, ja wtedy robiłam zakupy i wtedy gotowałam. Dla samej siebie nie gotowałam, a jak już przyszło mi coś zjeść, to była jakaś jajecznica, parówka, jakieś jajko, coś na ciepło, ale nie były to jakieś wyszukane potrawy, które robiłam sobie specjalnie dla siebie. Nie, ja jakieś ciastko zjadłam na przykład w kawiarni z dziewczynami czy ze znajomymi, albo na przykład chodziłam na jakiś obiad do restauracji, nie gotowałam. Ale doszłam do wniosku, że muszę to zmienić, bo to oznacza, że moja rodzina jest ważniejsza dla mnie, była ważniejsza dla mnie niż ja sama.
Nie szanowałam na tyle siebie, że nawet nie potrafiłam dla siebie ugotować, ciągle wymawiając się czymś. A teraz uważam, że gotowanie sprawia mi przyjemność, nawet dla jednej osoby. Wystarczy tylko zmienić podejście do gotowania. A gotowanie to, tak jak Wam mówię, to też jest sposób na oszczędzanie. Ja pokażę Wam dzisiaj urządzenie, z którego korzystam. Nie jest to jakaś, wiecie, umowa z firmą. To jest prezent, który dostałam od dzieci na urodziny i bardzo często z niego korzystam, bo mogę to zrobić raz, że szybko, w niewielkich ilościach i bardzo mi ułatwia sprawę. Nawet odgrzanie zamrożonego pieczywa to też zupełnie inny smak tego pieczywa jest po wyjęciu właśnie po kilku minutach właśnie z tego airfryera, bo o nim właśnie mowa. Airfryer albo frytkownica beztłuszczowa. Nie wiem, dlaczego to tak nazwano frytkownicą beztłuszczową, kiedy w tym urządzeniu można przygotować mnóstwo różnych potraw, mnóstwo różnych rzeczy, od mięs, od ciast, od różnego rodzaju zapiekanek. Także można naprawdę zrobić wiele. Ja Wam pokażę parę takich rzeczy, które dla siebie zrobiłam i nagrałam to, co w nim właśnie robię. I robię przeróżne rzeczy. I cieszę się, że takie urządzenie mam, bo nawet jeśli chodzi o ciasto, to taką małą porcję mam na raz, a jak upiekę większą foremkę, no to oczywiście potem się zastanawiam, co zrobić z resztą ciasta. Nie każde ciasto da się zamrozić, a ja już jestem na takim etapie życia, że no, tego ciasta niestety nie zjem tyle, co kiedyś bym zjadła. Bo no wiadomo, ze względów zdrowotnych to raz, a dwa, że leki, które biorę i które brałam, czyli sterydy, bardzo rozregulowały mój cukier. I to też jest taki powód, który sprawia, że muszę się kontrolować. Poza tym, jeśli chodzi też właśnie o gotowanie, to ja sobie zrobiłam taki system. Jak często się odchudzałam, można powiedzieć, że całe życie, To w którymś momencie ktoś mi powiedział coś, co do mnie trafiło, że małe dziecko karmiło się co 3 godziny. I co 3 godziny dziecko się budziło i chciało jeść. I myślę, że te 3 godziny, czyli nie, 3 godziny niejedzenia, wystarczy również dorosłej osobie. I na początku, uwierzcie mi, że to było trudne, bo między takim jednym skromnym posiłkiem, na przykład na śniadanie, a obiadem, no to zawsze coś się tam przegryzało. I można powiedzieć, że ten obiad już potem się jadło, ale już pewne rzeczy w sobie człowiek miał. Więc postanowiłam robić sobie właśnie minimum 3 godziny przerwy i dziś ograniczam się tylko do 3 posiłków, czyli śniadanie, obiad i kolacja. Jeśli na przykład jestem w domu, nie wychodzę nigdzie po obiedzie, no to się skuszę na małą filiżankę kawy, tak gdzieś o godzinie 15 i do tego jest zazwyczaj owoc. Owoc, w tej chwili owoc. Lubię też jogurty z różnego rodzaju owocami, ale w tej chwili wszystkie rzeczy, które wyjmuję z lodówki, są dla mnie takie zimne, że ja nawet jak je wyjmę i zostawię, to one i tak mimo wszystko są zimne. Bardzo, bardzo tego uczucia nie lubię i większość rzeczy, które jem, jest, można powiedzieć, na ciepło. Jeśli na przykład jem pieczywo z jakimś tam serkiem, to do tego robię sobie kawę zbożową gorącą, z niewielką ilością mleka, którą popijam i to lubię, bo to mnie rozgrzewa. Ale na przykład już kolacja to jest taka bardziej na ciepło. Tak samo i obiad. Kiedyś mi to nie przeszkadzało, mogłam jeść, wyjmować z lodówki, wiecie, paprykę, rzodkiewkę, ogórka i mi to absolutnie nie przeszkadzało, że to jest zimne. Dziś mi to przeszkadza, więc jeśli chcę to zjeść, muszę wyjąć wcześniej i mimo wszystko to jest dla mnie zimne. Więc też i sposób jedzenia i to, co jem, też się naprawdę zmieniło. Ale zaczęłam gotować i właśnie to urządzenie bardzo usprawnia mi pracę.
Bo naprawdę zrobienie w pół godziny udek z kurczaka i do tego frytek z ziemniaków czy frytek z batatów, to naprawdę nie jest długo. Do tego może być surówka, a ja najczęściej robię do tego warzywa duszone, bo lubię właśnie, tak jak Wam mówię, lubię obiady na ciepło i właśnie z takich obiadów, takie obiady robię najczęściej. I muszę Wam powiedzieć, że w tym airfryerze robię sobie też, jak ja to nazywam, wędliny do chleba. Czyli piekę na przykład pierś z kurczaka albo kawałek fileta indyczego, przyprawiam to, piekę i potem kroję do pieczywa. Takich, wiecie, wędzonych rzeczy, kiełbas, no to niestety muszę unikać ze względu na sód i potas. Więc jak już mam naprawdę ochotę na coś takiego, no to jem naprawdę niewielki kawałek, mając świadomość tego, że muszę po prostu potem już przez dłuższy czas robić przerwę. Ale właśnie ten airfryer pomaga mi w zrobieniu właśnie takich wędlin do chleba. Piekę również i zobaczycie też kotlety mielone. One wychodzą naprawdę fajne, chrupiące, nie ociekające tłuszczem, więc dla osób, które dbają o linię, o tłuszcze, to uważam, że to jest naprawdę dobra, dobra opcja. Bardzo dobrze wychodzą tutaj wszelkiego rodzaju właśnie mięsiwa, pieczone, czy to karczek, czy udka. No ja robię różne rzeczy, czy piersi, czy właśnie skrzydełka też. Skrzydełka to jest coś, co chyba większość osób lubi. Ja robię, choć nie robię ich często, ale tak skrzydełka jak i udka naprawdę mi z tego airfryera smakują, bo zapach ich się roznosi, a smak naprawdę rewelacyjny. Więc jeśli macie tylko okazję skorzystać z takiego urządzenia, to oczywiście bardzo Wam polecam, bo usprawnia pracę. Myślę, że nawet to urządzenie, które ja mam, nie jest zbyt duże, ale dla dwóch czy trzech osób spokojnie można tam upiec i mięso, i frytki, i inne rzeczy, bo mogą być przeróżne zapiekanki. Zobaczycie, ja tutaj też takie robię z pieczarkami. Fajne, naprawdę fajne urządzenie i ciągle odkrywam nowe przepisy, nowe rzeczy, a już najbardziej to właśnie ta możliwość zrobienia ciasta. Ja mam takie porcelanowe foremki, w których najczęściej robię szarlotkę albo jakieś ciasto z owocami. Chociaż lubię sernik, to robię go w tej chwili bardzo rzadko, no bo wiadomo, że moja dieta musi być raczej niskobiałkowa, więc jak najmniej tego białka. Chociaż nie ukrywam, bardzo lubię. I pewnie kiedyś skuszę się na dużo mniejszą porcję, chociaż gdzieś taka bariera jest, że może jeszcze nie, <laughs> ale może się skuszę. Kochani, więc zobaczycie, jak ja takie potrawy przygotowuję, ale naprawdę bardzo Wam to urządzenie polecam. Nie dlatego, że tak jak mówię, mam jakąś współpracę z tą firmą, tylko po prostu mówię Wam tak, jak ja to czuję i jak mnie się sprawdza. Dla mnie samej, jednej osoby, bo jest to naprawdę dla mnie urządzenie bardzo wygodne i bardzo potrzebne. Więc zapraszam Was teraz, żebyście obejrzeli moje takie niewielkie kulinarne popisy.
Dzisiaj na obiad w mojej frytkownicy beztłuszczowej będę robiła sobie zapiekany ryż. Mam tu taką foremkę, którą wyłożyłam papierem do pieczenia. Muszę sobie kupić taką ceramiczną albo szklaną. Nie mam takiej, więc użyłam metalowej, wyłożyłam. Tu mam ugotowany ryż, dałam jedno jajko i dałam łyżkę serka. Ten serek jest chyba o smaku mango. I to wszystko wymieszam, dam na spód. Potem dam jabłka, które mam tu już przygotowane, posypię je cynamonem i na to wszystko, nie, na ryż właściwie dam troszeczkę wiórków masła i dam to do zapieczenia. Tak wygląda moja masa jabłkowo-ryżowa, gotowa do zapiekania. Będę ją zapiekać w temperaturze 180 stopni przez 10 minut. Tak wygląda cała zapiekanka. Ja posypię to jeszcze cukrem pudrem, dlatego że jabłka moje były prażone bez cukru i tu do ryżu też nie dawałam cukru, jedynie łyżkę tego słodkiego serka, a to trochę za mało. Teraz moja zapiekanka gotowa, biorę się do jedzenia. Dziś na obiad będą kotlety mielone. Mam tu zrobione dwa kotlety i będą pieczone w moim piekarniku. Dałam tutaj papier do pieczenia, za chwilę włożę i będę piekła około, myślę, 10-15 minut. Moje kotleciki upieczone i bez oleju mogę zajadać. Tu przygotowane udko z kurczaka, a tu obok są przygotowane ziemniaczki. One są podgotowane, więc dam je troszeczkę później. A teraz tego kurczaka wkładam tutaj do Do mojego piekarnika nastawiam i będę piekła około 20 minut. Odwróciłam już udko na drugą stronę, dołożyłam ziemniaczki i tak potrzymam około 10 minut i myślę, że już będzie gotowe. Tak wygląda upieczony kurczak i ziemniaczki. Zaraz to przekładam i będę jeść. Będę sobie robić na kolację zapiekanki. Mam tu dwie kromeczki z bułki i mam tutaj uduszone pieczarki z cebulką. Na górę dam mozzarellę i to wszystko zapiekę przez jakieś 6-7 minut i będzie gotowe. Zapiekanki wylądowały we frytkownicy. Teraz zamykam i uruchamiam. I za 6-7 minut będzie gotowe. Moja kolacja gotowa. Dwie zapiekanki z pieczarkami i serem mozzarella. Do tego zrobiłam sobie sałatę lodową z ogórkiem, z rzodkiewką. Pokropiłam ją trochę octem balsamicznym. Myślę, że taka kolacja każdemu przypadnie do gustu.
Tak wyglądały moje potrawy właśnie z tego airfryera, czyli frytkownicy beztłuszczowej. Każda potrawa jest naprawdę smaczna, szybko przygotowana i to jest właśnie cała przyjemność korzystania z tego urządzenia, żeby było szybko i żeby było smacznie. Kochani, to na tyle w dzisiejszym filmiku. Bardzo Wam dziękuję za spotkanie. Mam nadzieję, że przyłączycie się w komentarzach do dyskusji na temat oszczędzania, na temat pieniędzy. Co Wy o tym sądzicie? Czy warto rozmawiać o pieniądzach i o oszczędzaniu pieniędzy, czy po prostu tego tematu unikać? Bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze i bardzo Was zapraszam na mój kolejny filmik. A za dziś Wam bardzo dziękuję, a jeśli macie ochotę i życzenie, to bardzo proszę o łapki w górę i subskrypcję. Do widzenia.